Siemanko, z tej strony Metallowy, a to jest kolejny przegląd snapshotu w Minecrafcie. No i powiem wam, że ten snapshot, czyli snapshot 13W38a, przynosi bardzo wiele zmian, które są w sumie dziwne, jak widzicie w tej chwili. No i mogę wam w sumie już pokazać pierwszą zmianę. Kiedy klikniecie w Super Secret Settings, przełączy wam się jakby tryb Minecrafta. Przed chwilą widzieliście taki, teraz mamy tryb czarno-biały. Kliknę sobie, mamy normalny. Teraz mamy tryb, powiedzmy, że to jest 3D. I mamy teraz Minecrafta do góry nogami. Teraz chodzi się dosyć dziwnie, no nie powiem. Klikniemy jeszcze raz. What the fuck, negatyw, ok. Tutaj znowu chyba normalny. Tutaj mamy jakąś dziwną telewizję. I dziwne dźwięki do tego. Wow. Ja sam tego do końca wszystkiego nie widziałem. Dobra, powiedzmy, że wejdziemy sobie, próbujemy sobie znaleźć normalnego Minecrafta, to jest chyba normalny. What the fuck, DLC! What the... Okej. Dobra, mamy chyba normalnego w miarę Minecrafta. No i teraz pokażę wam następną zmianę, czyli mapę. Możemy sobie zrobić mapę. Jak to zrobić? Wkładamy item frame, mamy tutaj mapę, wkładamy ją, no i mamy mapę na ścianie. Kolejna aktualizacja, która była już w tamtym snapshocie, ale nie nagrywałem go, bo stwierdziłem, że jest tam za mało zmian. Są właśnie duże portale. Można teraz robić dowolne portale, dowolnej wielkości. Przejdziemy sobie do Netheru. I w Netherze ten portal wygląda normalnie. Ok, wracamy z powrotem. No i portal jest duży, tak samo jak z niego, tak samo jak wchodziliśmy. Dobra, kolejna zmiana to Video Settings. Render distance teraz zmienia się w chunkach, a nie tak jak wcześniej w normal, short i far. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o te główne zmiany. Jak widzicie, to nie jest nadal nasz defaultowy tryb Minecrafta. O, nie, to też nie. Też nie. Okej, to jest w miarę okej. No i to w sumie na tyle, jeśli chodzi o tego snapshota. Mam nadzieję, że snapshot Wam się spodoba. Zapraszam do grania na nim. Aby z niego zagrać, wystarczy kliknąć Launcher, stworzyć nowy profil, wybrać Enable Snapshots i stworzyć profil z tym nowym snapshotem. I to w sumie na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, pełną listę zmian będziecie mieli w opisie. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.